Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym już czwartkowym filmie na moim kanale. Na wstępie oczywiście prawilnie przypominam o zostawieniu łapki oraz suba z dzwoneczkiem, żebyście nie pominęli kolejnych materiałów, a przypominam, że kolejny już jutro, tak więc naprawdę myślę, że warto zostawić właśnie to, o czym wspominam. Panie i panowie, tak sobie patrzę, bo tutaj mnie coś jakby lekko przycinało, ale to chyba tylko moje oczy jakoś dziwnie działają. W każdym bądź razie przygotowujemy się, a właściwie to już rozpoczynamy z tego co widzę żniwa, bo wyrosło nam tutaj elegancko, a my soję mamy, a ja byłem pewny, nie wiem czemu, że mamy rzepak. No dobra, to soja jak tam stoi? 2300, 2... Było lepiej. Było lepiej, dlatego będziemy ją składowali do magazynu, a oto i on, panie i panowie, nasz piękny klasik, 204, Dominator oczywiście, tak więc, no, mówiłem, że będzie, no i jest, panie i panowie, jest i Dominator. Musimy sobie tylko podjechać, ja tak sobie ustawiłem na cwaniaczka trochę tutaj ten header, miałem nadzieję, że to będzie całkiem dobry pomysł, ale tak patrzę sobie, że to jest dosyć ciasno i chyba będzie trzeba zmienić miejsce dla tego headeru, ale dobra, to zrobimy sobie na zaś. Ej, panie, bo ja tutaj jak zaraz poddepnę z header. A nie, czekajcie, bo ja H włączyłem jako praca. Gdzie był klakson? Z drogi, bałwanie, bo tu... O boż, jeden se na drugiego najechał i na cwaniaka. Dobra, ja was nie zarysowałem, proszę mnie tutaj nie podawać nigdzie. Dobra, mamy rozłożoną maszynę, mamy opuszczony header. A już sobie możemy poszurać po ziemi, a co, troszkę piasku też się przyda. No jakby to był rzepak, to w sumie byłoby lepiej, bo by się wymieszał z rzepakiem, a że to jest tylko soja, która jest no jednak jasnego koloru, a przynajmniej z tego co pamiętam, bo bardzo dawno farminga nie grałem, jak wiecie. No to troszkę lipa, ale no generalnie o, właśnie to jest to, czego się bałem, czyli że kamerka będzie troszkę za nisko, tak więc kamerka musi iść do góry, żebyście statystyki pełne tutaj widzieli sobie, tak jak powinno być. <coughs> O, no i elegancko. Panie i panowie, pierwsze żniwa zostały właśnie oficjalnie rozpoczęte. Wydaje mi się, czy dosyć słabo ta soja sypie. Ej, ale w ogóle zapesta ta kamera jest. Ej, powiem wam, że ta kamera jest kozak. Nawet nie wiedziałem, że ta kombajn ma taką kamerę. Ej, ale ona jest mega przekozacka.
Stoisz sobie, hopy, normalnie na boczku, elegancko i widzisz idealnie krawędź i kurde, i lecisz sobie. Ej, to jest pikne. To jest pikne, bardzo mi się podoba. Dobrze, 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 dobrze. To se tak będziemy robili i se będziemy naokoło po prostu kosili. <clears throat> W sensie nie że naokoło, że każdą krawędź, tylko po długiej krawędzi. O, dookoła. O to mi chodziło. Tak więc, no kurde, panie i panowie, dobra, pięknie. Podoba mi się ten Claas Dominator. Jeśli wam też, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu komentarza. Pikny Claas. O, taki jest komentarz na dzisiaj. Pikny Claas. Tak więc polecam go oczywiście napisać pod spodem. I panie i panowie, na samym początku chciałbym wam jeszcze przypomnieć o tym, że po pierwsze mamy Discorda, na którego was bardzo, ale to bardzo serdecznie zapraszam. Link oczywiście do niego macie w opisie, tak więc polecam wam bardzo serdecznie. I właśnie, bardzo ważna rzecz jest taka, że w przyszły wtorek, czyli już za niedługo i generalnie w każdy kolejny wtorek, to jest bardzo ważna informacja, musicie ją zapamiętać, jest stream o godzinie 19. Co wtorek o godzinie 19 jest stream na tym kanale. Godzina do półtorej, czyli tak do 20, 21, 20, 20:30, przepraszam. Godzinka, półtorej streamka na relaksik wtorkowy, tak po złym poniedziałku i po troszkę lepszym wtorku. Idealnie myślę, jak znalazł. Tak więc jakby ktoś chciał, to zapraszam bardzo serdecznie. Zapiszcie sobie w kalendarzu, żeby nie zapomnieć. Ja od dzisiaj już do tak naprawdę właśnie wtorku będę wam codziennie przypominał o tym, że ten stream będzie. Tak więc raz jeszcze zapraszam was bardzo serdecznie. Przypominam właśnie o Discordzie, co już powiedziałem. No i w sumie tyle. Tak więc no troszkę ogłoszeń na samym wstępie było, ale mam nadzieję, że wszystko zostało przez was prawidłowo przyjęte. Dobra. Zrobiliśmy sobie te dwa przejazdy i panie i panowie, mamy tutaj ledwo ile? 1,5 tony. No właściwie 1,5 tysiąca litrów, bo to niekoniecznie są tony, tak, wiem, pamiętam. No w każdym bądź razie nie jest to jakaś oszałamiająca ilość, jak mam być szczery. No nie wiem, co mam myśleć na ten temat, jak mam być właśnie szczery. Powtarzam się, strasznie się powtarzam, no ale dobra, niech będzie. Bo to jest naprawdę mała ilość, a przynajmniej tak mi się wydaje. Chyba że soja faktycznie tak sypie. No niby ona jest bardzo droga, bo ona prawie 3 koła kosztuje na tym poziomie trudności. Czekajcie, właśnie a propos poziomu trudności, to trzeba sobie wzrost roślin wyłączyć. Może przyspieszymy sobie w ogóle troszkę czas. Zobaczymy, czy cokolwiek zacznie się dziać w ogóle z tą soją. To byśmy od razu po prostu ją zaczęli sobie sprzedawać, bo bez sensu jest ją kompletnie trzymać.
w magazynie, a może akurat któryś tutaj skup się obudzi i będzie chciał od nas po dobrej cenie po prostu tą soję przyjąć, a przynajmniej na to bym bardzo liczył, bo no fajnie byłoby zacząć zarabiać hajs, tak? To jest czwarty odcinek tej serii, a my dalej jesteśmy w sumie no na minusie, bo wzięliśmy jedynie kredyt <laughs> na kombajn, Boże, na ciągnika, bo kombajn kupiłem oczywiście jak gdyby w ramach budżetu seryjnego. Mamy jedynie właśnie ciągnika nowego, no i warsztat postawiony. Warsztat niby też ważna sprawa, no ale no to jest tylko warsztat, tak, w którym będziemy tam tak naprawdę od czasu do czasu, a nie za często, tak więc no warsztat wiadomo, że się przyda, ale to nie jest nic taka, to nie jest wartość dodana, o, może tak, na nim nie zarobimy niestety, bo tutaj no nie da się udostępniać swoich usług jeszcze, mam nadzieję, że w kolejnych farmingach coś nad tym pomyślą. W każdym bądź razie właśnie, no to tak to właśnie wygląda, nie? Dobra, ustawmy sobie tutaj tempomacika i ceny dalej stoją, niedobrze. Słonecznik cały czas rośnie, coś pszenica O panie, ile jest w ogóle minusów, ej, ile pików jest. Masakra, hopie. Co się dzieje na giełdzie? Czerwono normalnie. Jak po ogłoszeniu <clears throat> na świecie. Wiecie dobrze czego. Dobra. My se tu kłośmy dalej, bo musimy oczywiście to pozbierać. A, jeszcze ważna rzecz. Panie i panowie, zapraszam was bardzo serdecznie oczywiście na stronę grafiarka.com, gdzie możecie zakupić plakaty dla siebie, swojej siostry, brata, kota, psa, rybki, chomika, mamy, taty. Nie wiem, czemu najpierw powiedziałem zwierzęta, a później dopiero rodziców, ale to nie było nic złego, żeby nie było. Dla każdego. Plakaty na stronie grafiarka.com na prezent bądź dla siebie własnego, jeśli macie po prostu taką ochotę, to zapraszam z kodem SWIATEK 10% taniej. Polecam bardzo, bardzo serdecznie. Dobra, mamy drugi przejazd i mamy 3 tony. No czyli tak faktycznie po te 1,5 tony tak naprawdę na okrążenie nam sypie, co naprawdę uważam, że nie jest rewelacyjnym wynikiem, bo idąc tym tokiem, to tutaj uzbieramy z 6 ton, jest 3 przejazdów. Tych przejazdów tutaj będzie jeszcze, ciężko powiedzieć ile w sumie, ale myślę, że trzeci teraz, czwarty i będzie 6 ton. No to jak tutaj będzie z 8 przejazdów, to będzie tak myślę, że akuratno, nie? Czyli będzie z 12 ton. 12 razy 2, 24. No tak, tak średnio bym powiedział, tak średnio, jak mam być szczery. Liczyłem, że troszkę grubszy hajsik wpadnie za te pierwsze żniwa.
Niedobrze, niedobrze. No dobra, będzie trzeba kolejnym razem też coś innego tutaj fajnego, grubego pomyśleć na to zasianie. Ja w ogóle chciałbym sobie zobaczyć, czy tutaj są polany w ogóle. Trawa. Tutaj nie ma takich pól typowo polan, nie? Nimo. Dobra, chodzi mi o to, że chciałem się tego dowiedzieć, bo wiem, że jest ten Alpine, nie wiem jak to się czyta, DLC, który dodaje sporo właśnie takich do trawy gadżetów i zastanawiałem się, czy go po prostu nie dodać do serii, ale nie ma tutaj typowych polan. I w sumie zastanawiam się właśnie, czy byśmy robili, znaczy i tak byśmy pewnie musieli, bo jak będziemy dawali jakieś krowy czy cokolwiek takiego, to będziemy potrzebowali oczywiście trawy, ale nie wiem właśnie, czy dodawać te DLC, bo ja go osobiście nie mam. Jak będzie taka potrzeba i chęć z waszej strony, właśnie, zresztą dajcie znać, czy chcielibyście w komentarzach Alpine DLC, tego z tą mapą w ogóle nową, która podobno słyszałem, że jest całkiem fajna. Kto wie, może kolejną serię właśnie z tamtej mapy zrobimy. Zobaczymy, zobaczymy, kto to wie. W każdym bądź razie dajcie znać, czy chcielibyście właśnie, bo wiem, że... Panie, dobra, bo już się nam ciemno robi, a nie chcemy znowu po nocy pracować. No tutaj powiem wam, że tak średnio ta soja rośnie. Bo tu 2355, czyli tyle co jest w sumie w Agro Wholesales, czyli kiepsko. Bo najdroższe jest i tak w restauracji za 2583. Tak więc ceny nie są jakieś rewelacyjne. Mam nadzieję, że się odbije i w sumie fajnie by było, gdyby udało się nawet za trójkę sprzedać tą soję. To wtedy już mamy 36 tysięcy, czyli prawie tyle, co pożyczyliśmy. Prawie to 1/3. Prawie. Prawie 1/3 i prawie. To po prostu prawie, tak więc no ciekawie, ciekawie, ciekawie. Z tym kombajnem też coś czuję, że będą grube przeboje. <laughs> Ze względu na to, znaczy chodzi mi głównie o to, że jak widzicie, no troszkę trwa to koszenie. Mamy tutaj pole, które ma ledwo hektar z hakiem, bo czekajcie, zaraz wam powiem nawet dokładnie, ile to pole ma, bo jest informacja. Puścimy sobie na chwilę pracownika. Hektar 66, czyli jak z hektara będziemy mieli, nie, z pół hektara teraz mamy 4,7, czyli prawie 5, to będziemy mieli 14 ton soi, myślę, około. Bo tak to wychodzi tak naprawdę, co nie? Tak więc Czy to dużo, czy to mało? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, puśćmy sobie pracownika, a my sobie za ten czas wsiądziemy do case'a i podjedziemy do niego, aby móc wysypać właśnie tą soję, którą już posiadamy. Tam było ponad 80%, więc sobie odbierzemy jeszcze, zanim się nawrócimy tak naprawdę, żebyśmy tam nie musieli podjeżdżać nie wiadomo jak daleko. A i też myślałem w ogóle, że dawałem dwie przyczepki, dałem tylko jedną, co w sumie i tak nie jest jakąś złą opcją, bo no póki co mamy te pola bardzo blisko, a z czasem będziemy